Dzień dobry wieczór, Piotrze. Dzień dobry wieczór w Sentymentalniku.
Witam, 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 witam. A cóż, dzisiaj sytuacja ha, dość nietypowa, bo idzie na tapet tytuł prasowy, a jednocześnie trochę zjawisko kulturowe. I rzecz jest ciekawsza dla mnie, niż się na pierwszy rzut oka może wydawać. Ja się przyznam od razu na samym początku, że ja nie pamiętam Świata Młodych. To znaczy pamiętam go o tyle, że miałem go w rękach, ale nie mogłem aktywnie, że tak powiem, partycypować w lekturze. Już pewnie wiecie, o czym, o czym mówimy.
No tak, Świat Młodych to było czasopismo, no nie waham się nadużyć tego słowa kultowe, w latach siedemdziesiątych, no o osiemdziesiątych to już mogę mówić tylko połowicznie, bo powiedzmy z początku lat osiemdziesiątych jeszcze mocno korzystałem. To jest oczywiście pismo, które powstało pod koniec lat czterdziestych, w czterdziestym dziewiątym roku bodajże wystartowało, ale ja mogłem śledzić jego losy właśnie w latach siedemdziesiątych i na początku lat osiemdziesiątych. Wiem, że dotrwało do roku dziewięćdziesiątego trzeciego już w nieco marnej formie i w sierpniu dziewięćdziesiątego trzeciego roku zakończyło swój żywot. Ha, o tym jeszcze pewno powiemy, bo to się wiązało z czasami, w jakich przyszło, przyszło mu egzystować, no pod koniec po prostu. One były specyficzne i nie sprzyjały tego rodzaju inicjatywom wydawniczym, ale zanim nastąpił ten smutny koniec, no to te lata, które mogłem obserwować, czyli powtórzę jeszcze raz do znudzenia, siedemdziesiąte i osiemdziesiąte, no to było, proszę Państwa, zjawisko, Piotr powiedział zjawisko kulturowe, tak, bez wątpienia. Czasopismo, które wychodziło trzy razy w tygodniu. Trzy razy w tygodniu i no wierzcie mi Państwo, ono nazywało się, że to pismo jest harcerskie. Uwierzcie mi Państwo, ja z harcerstwem w latach komuny za dużo wspólnego nie miałem. Zuchem chyba byłem, no, ale za dużo z harcerstwem wspólnego nie miałem. A co więcej, znałem kilku ludzi, którzy od harcerstwa jak najdalej, wręcz przeciwnie, a nawet bardzo, bardzo wręcz przeciwnie, a Świat Młodych czytali. Bo Świat Młodych poza tą taką ideologiczną otoczką, a nawet nie ideologiczną, tylko właśnie harcerską, no, organizacyjną, taką otoczką, bo tam w sumie harcerstwa było naprawdę bardzo, bardzo niewiele. Raczej Świat Młodych zajmował się tym, czym bardzo młodzi i młodzi ludzie się interesowali i W latach komuny trafiał w punkt, no po prostu trafiał w punkt, dlatego był pismem rozczytywanym, zaczytywanym. Proszę sobie wyobrazić, że w czasach komuny pojedynczy numer miewał pół miliona nakładu. No to gdzież tam, proszę Państwa, dzisiaj takie nakłady? No dzisiaj w ogóle schyłek prasy, ale nawet w komunie to był jednak ewenement, to było w końcu pismo dla młodzieży.
Tak, jak mówię, nie pamiętam go z, jako czytelnik, natomiast moi wujkowie posiadali niektóre numery archiwalne, bardzo charakterystyczne to zresztą było pismo, w, też, też wizualnie, wyróżniające się na tle innych. Pamiętam tylko tyle, że pewnie coś z niego wycinałem. A potem nagle, jak mówisz, znikło, ustępując miejsca takim bardziej drapieżnym tytułom. I mam takie wrażenie, że wiesz, nastolatki w trzeciej R P, kiedy Świat Młodych umarł, był, no to już stały się trochę inne niż wcześniej. Takie były trochę już jak ta cała epoka lat dziewięćdziesiątych, krzykliwe, modne, tandetne i trochę nie za mądre. Dlatego też zauważ, Marku, że stopniowo znikają nam i znikały pisma opiniotwórcze w jakimś, w jakiś sposób, niosące jakikolwiek przekaz. Dzisiejsza prasa to jest już albo e, jakieś tam tematy niszowe, albo plotkarskie, ewentualnie polityka. E, polityka, że po prostu tygodniki są narzędziem partii politycznych. Ale Świat Młodych był magazynem o takim bardzo specyficznym profilu i tematyce, trochę już powiedziałeś. Jak wyglądały te cotygodniowe wydania i które z nich, bo one się dzieliły tematycznie, były na najwyższym poziomie, a które były na, najpopularniejsze? Bo sądząc po dzisiejszych trendach, to chyba największym wzięciem cieszyłyby się te związane z tak zwanymi zespołami i aktorami, bo celebrytów to jeszcze wtedy nie było.
Powiem Ci tak, że to wcale nie jest takie oczywiste. Najpierw zacznijmy od tego podziału, a później o tym, o tej oczywistej nieoczywistości. Otóż y, y, mówiłem, że wychodziło to pismo trzy razy w tygodniu. Był numer wtorkowy, on miał niebieską, nie, niebieską winietkę, to logo było na niebieskim tle. I to było, to był numer poświęcony no, tak generalnie, bo nie cały oczywiście, sprawom nauki, astronomii, ale nauki, to będzie lepsze określenie, astronomii, dlatego że na przedostatniej stronie, na siódmej, bo uwierzcie Państwo, to było pismo w formacie gazetowym, czyli dosyć duże, ale jednak składające się z ośmiu stron. Wszystkie kolorowe, ale no, osiem stron to niby nie jest dużo, a jednak tam była masa treści i na siódmej stronie w numerze wtorkowym był zawsze tomik.
Tomik, została ta nazwa, to wcześniej było Towarzystwo Miłośników Astronomii i Kosmosu, ale zrezygnowano z tej nazwy, bo ona długa i nie bardzo wpadająca w ucho, więc został Tomik. I ta siódma strona, tak trzy czwarte tej strony, a troszkę może więcej, poświęcone było właśnie sprawom kosmosu, planet, różnych dziwnych rzeczy związanych z naszym Układem Słonecznym, ale i ze wszechświatem. Co więcej, pojawiały się tam nawet materiały dotyczące U F O. No może nie jakoś tak nagminnie i w dużej ilości, ale pamiętam, kiedy pojawiła się sprawa z Emilcina, pana Wolskiego, to tam to było dosyć, dosyć omawiane. Przypomnę zresztą, całkiem niedawno nasz czołowy jasnowidz Polski mówił na swoim kanale o tym, że odnalazł, a właściwie otrzymał elektroniczną wersję Świata Młodych, w którym to numerze ogłaszał się jako, jako taki chętny do nawiązania korespondencji, bo tam właśnie można było też zdobyć przyjaciół, z którymi można było w formie listowej, tak, to proszę Państwa były tak analogowe czasy, że ludzie pisali do siebie listy i w tej formie analogowej można było nawiązać kontakt z ludźmi innymi w kraju, którzy również kosmosem się interesowali. No cóż, proszę Państwa, ale to nie było wszystko. W tym numerze wtorkowym pojawiały się też różne inne doniesienia ze świata, z, z szeroko pojętej nauki, od paleologii, archeologii, ale fizyki, ale tej stosowanej, praktycznej, jakichś, jakichś wynalazków. Tu nie jestem pewien, musieliby mnie Państwo poprawić, to było albo w numerze, albo w numerze wtorkowym, albo w numerze czwartkowym, cholera wie, przepraszam, ale były też nowoczesne samochody. I pamiętam, wycinało się te samochody, bo tam się pojawiały absolutnie nieziemskie fury. No co było robić? Znałem ludzi, którzy wklejali, wycinali te zdjęcia samochodów na gazetowym papierze. No to sobie Państwo wyobraźcie, jakie te zdjęcia były. To nie była kreda, to był gazetowy papier, ale te, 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 te samochody były cudowne, po prostu były cudowne. One były zresztą z omówieniem, co tam pod maską siedzi, jakie to jest. O, pamiętam do dzisiaj artykuł, który traktował o tym, dlaczego te bolidy Formuły pierwszej nie odlatują gdzieś w powietrze, pomimo tego, że osiągają tak wielkie prędkości. Tam było tłumaczenie, jak te spoilery działają, jak dociskają, co się stało, kiedy pewien spoiler się był od, od, odzajączkował od takiego, od takiego bolidu i poleciał prosto w trybuny.
przy tej prędkości i tak dalej, i tak dalej. Wierzcie mi Państwo, ten wtorkowy numer dla mnie był niezwykle interesujący. Naprawdę niezwykle interesujący. Były też numery czwartkowe i to były, to były numery, które były poświęcone sprawom tak najogólniej. Znowu proszę nie traktować tego, że tam wszystko było tym nabite, ale sprawom przyrody, geografii, z cyklu Poznaj świat troszeczkę i to, to tak najogólniej, najbardziej ogólnie. No i wreszcie te numery sobotnie, kiedy rzeczywiście tam było sporo zespołów, tego co dzisiaj nazywamy celebryctwem, bo też aktorów, zespołów muzycznych, piosenkarzy. To znowu tak było, czekajcie Państwo, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta strona, to były te miejsca, gdzie, gdzie, gdzie tak szeroko te rzeczy omawiano, ale nie tylko oczywiście. I w zależności od tego, czym się kto pasjonował, a młodzież w P R L-u była dziwna, bo interesowała się różnymi rzeczami. Jedni się interesowali właśnie celebryctwem, inni nauką, jeszcze inni właśnie jakimiś innymi zagadkami naszego świata. W związku z tym, paradoksalnie, te numery wtorkowe, czwartkowe i sobotnie cieszyły się, sobotnie były czerwone, czwartkowe były zielone, bo nie wiem, czy to powiedziałem, już nie pamiętam. W każdym bądź razie one się cieszyły w miarę równym powodzeniem. To pismo znikało z kiosków. Ja miałem znajomą kioskarkę, właściwie moi rodzice mieli znajomą kioskarkę, która zostawiała mi numery poszczególne, ale czasami się jej ręka omskła i wydała, zanim schowała do teczki, to wydała i wtedy miałem braki, braki i, i to strasznie nad tym bolałem, że gdzieś tam mój numer poszedł w ludzi. No, straszne to było dla mnie, ale to się zdarzało na szczęście rzadko. Co jeszcze ważne, te pisma miały też, poszczególne ich wydania, miały element łączący, to znaczy tam zawsze na ostatniej stronie był komiks i to były naprawdę znaczące, no nie wiem, czy to są pióra, flamastry, no, zna-, znaczący rysownicy rysowali, bo tam był Papcio Chmiel, był Christa z, z Kajko i Kokoszem, Papcio Chmiel to wiadomo, że z Tytusem, ale tam się zdarzały różne inne świetne komiksy, naprawdę, wierzcie mi Państwo, świetne. I w każdym wydaniu na stronie ósmej i siódmej była powieść. Te powieści były różne, od młodzieżówek, obyczajówek po młodzieżówki S F. Więc wierzcie mi Państwo, no, było co czytać. I ja się wcale nie dziwię, że w tym stosunkowo biednym P R L-u po to pismo nie tyle ustawiały się kolejki, czyli tylko no było, była taka rywalizacja cicha wśród młodzieży, żeby świat młodych zdobyć. Zdobyć jest tutaj słowem kluczowym.
Mhm.
A jak to było, powiedz, z fantastyką w świecie młodych? Czy tam y, oprócz tych opowiadań, oprócz powieści, czy tam się przebijało coś o filmie, o, o w sumie hitowych filmach science fiction z zachodu, typu Star Wars czy Obcy? Czy pisano coś o takich powiewach z wielkiego świata?
Pisano, nie pamiętam Obcego, myślę, że był, ale to był taki czas, kiedy Obcy się pojawił u nas w Polsce, kiedy ja akurat przechodziłem z, z podstawówki do liceum i troszkę mniejszy kontakt miałem ze światem młodych. On zresztą później troszeczkę na chwilę wrócił, ale wtedy w, na tym przejściu miałem mniejszy kontakt i być może w tamtych numerach były omówienia. Natomiast świetnie pamiętam szał, jaki się zrobił, kiedy na ekranach pojawiły się Gwiezdne Wojny. To omówienia tego filmu, pierwszej części, która dzisiaj się nazywa Nowa Nadzieja, no one tam były naprawdę rozbudowane, okraszone zdjęciami, których zawsze było mało. I, i, i wierzcie mi Państwo, to, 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 to było. To było. Co więcej, o, o ile mnie pamięć nie myli, to również niezbyt udany polski film zatytułowany Test pilota Pirxa również na, na łamach Świata Młodych został omówiony i to dosyć szczegółowo i znowu okraszony zdjęciami. Jeśli chodzi o powieści, no to tak pierwsze z brzegu, nawet nie sięgając jakoś w głąb swojej pamięci, to przytoczę, autora nie pamiętam niestety, Chłopiec z pięcioma nie. To dzisiaj taka pozycja, która może nie jest swobodnie dostępna, ale ona funkcjonuje. I to jest taka powieść no, radzieckiego czy rosyjskiego właściwie pisarza. I wierzcie mi Państwo, ta fantastyka była troszeczkę inna, ale ciekawa. Na przykład specyficzna perspektywa człowieka, który gdzieś wychowywał się przed drugą wojną światową. Tam zresztą losy tego młodzieńca są tak zarysowane, kiedy mu, kiedy dowiaduje się, że w latach, kiedy będzie chciał się skontaktować z pewnym przedstawicielem innej cywilizacji, nie będzie już pań telefonistek, tylko wystarczy, że nakręci pewien numer, bardzo prosty. Ach, wiecie Państwo, te sceny, które tam się pojawiały, to, to jest dobra książka. Dobra książka, nie czytałem jej od tamtego czasu, ale została w mojej pamięci, a to się nie, nie zawsze zdarza, więc nie wiem, czy dzisiaj bym się nie rozczarował i nie uśmiechnął z politowaniem nad swoim gustem literackim z tamtych czasów. Chcę wierzyć, że to jest dobra powieść, ale młodzieżowa. Pamiętajmy o tym, że to była młodzieżówka. Innym takim, inną taką książką, którą tam drukowano, tam w ogóle był jej pierwszy, pierwszy, pierwszy start w Polsce, później się oczywiście ukazała w formie książkowej, była książka Strugackich Chłopiec z piekła.
To się zresztą właśnie na początku, już nie pamiętam, jak ona się ukazała, to Przyjaciel z piekła to, to, to w ogóle powinno mieć tytuł. W Polsce taki tytuł to miało, a w, albo odwrotnie. W każdym razie tam nawet w trakcie ukazywania się tej powieści zmieniono tytuł. Najpierw był, zdaje się, właśnie Chłopiec z piekła, później był, później był Przyjaciel z piekła, albo odwrotnie. No wybaczcie mi Państwo, to już jest wiek podeszły i skleroza, no jakoś tak mi nie służy pamięć. W każdym razie tam się takie opowieści pojawiały. I to też jest cenne, że Świat Młodych nie zamykał się. No oczywiście on pewno był ideologicznie kontrolowany, ale nie zamykał się na pewne trendy. Jeśli młodzież interesowała się fantastyką, to tę fantastykę im podsuwał y, tym dzieciakom. Jeśli interesowała się samochodami, zespołami, czymkolwiek się interesowała, to też podsuwał to, bo ktoś tam przytomnie doszedł do wniosku, że albo będziemy tworzyć nowego socjalistycznego człowieka, czyli łamać kręgosłupy, albo będziemy w sposób jakiś taki mało zauważalny wciągać młodzież, pokazując jej, że my jesteśmy z wami. No, być może ja żyłem w tych fajniejszych czasach, fajniejszego P R L-u, bo przypuszczam, nie wiem, nie mam znajo- wiadomości, jak to było, że ten Świat Młodych w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych mógł wyglądać, no właśnie tak, że narzucał pewne treści. No, ja miałem to szczęście, że poznałem Świat Młodych w tej wersji takiej przyjaznej, przyjaznej dla młodego człowieka.
Yy, wspomniałeś tutaj o U F O i Emilcinie. Myśmy jakiś czas temu mówili o tym, co prasa w P R L-u pisała o, o U F O. A jak to było ze światem młodych? Bo e, mówiłeś, że tam w jednym z numerów było sporo astronomii, a od astronomii tylko krok do U F O. E, czy ty pamiętasz coś jeszcze, jak pisano o tej zagadce latających spodków? Bo e, jest to ciekawe, czy młodzi ludzie w P R L-u na, na tle tych wszystkich, wiesz, treści edu- edukacyjnych, przyszłościowych, zobligowani byli do niewiary w U F O.
Nie, to tak nie, nie wyglądało, chociaż też nie wyglądało różowo, bo pamiętam, po Emilcinie pojawiło się jakieś doniesienie z prasy lokalnej, nie pamiętam już z jakiego, z jakiej części Polski, o tym, że bodajże to były dziewczynki idące do szkoły, gdzieś jakaś taka mała miejscowość albo wieś nawet, i te dziewczynki
Tak, tak, to, to Przyrownica, słynna sprawa z Przyrownicy.
spotkały, spotkały ponoć obcych I to było najpierw doniesienie i tam ktoś nawet napisał, że mu się to wydaje nawet bardziej, bo to młodzież pisała te artykuły, oczywiście one były redagowane później przez rasowych redaktorów, ale to młodzież pisała te listy i ktoś w komentarzu napisał, że ta, to wydarzenie wydaje mu się bardziej prawdopodobne niż nawet sprawa z Emilcina. I nie ukrywam, że z pewną satysfakcją, ja nie ukrywam, że tak było, że z pewną satysfakcją redakcja bodajże tydzień, dwa po tym artykule doniosła, no, że jednak te dziewczynki przyznały się, że to była dęta sprawa wymyślona kompletnie i, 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 i to może być ślad tego, że tam entuzjazm na temat U F O w redakcji nie panował. Natomiast to nie było, znaczy przypuszczam, że to były względy tak zwane o, socjologiczne, czyli starano się nie pokazywać, że jeśli nawet dokonuje się pewnych manipulacji, manipulacji na, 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 na czytelnikach, to nie robić tego w sposób chamski i oczywisty, czyli starano się um, tak zachowywać na przykład tak zwany zdrowy dystans i powiedzmy analizę tego wszystkiego, więc pozory były zachowane, tak to może ujmijmy. Ja pamiętam zresztą, że w ramach tego kącika, który nazywał się Tomik, przypomnę, miał w logo taką rakietę nieco skrzywioną, fajne to wszystko było. Tam od czasu do czasu pojawiały się takie doniesienia ufologiczne, to tak to określmy, ale one nie były częste. Zdecydowanie nacisk był w tym kąciku na twardą naukę, na doniesienia o sondach Voyager, o sondach Viking, opisy poszczególnych planet. Tam się młodzi ludzie wykazywali, sięga-, zasięgając z różnych źródeł, opisując na przykład, jak wygląda Mars, jak wyglądają księżyce poszczególnych planet, wielkich planet szczególnie. Zauważmy, że wtedy lata siedemdziesiąte wiedza o tamtych rejonach kosmosu była jednak w porównaniu z dzisiejszą znacznie skromniejsza, a mimo wszystko starczało materiału, pożywki takiej dla, dla, dlatego, żeby zaciekawić młodego czytelnika. Tam oczywiście pojawiały się mm, rzeczy, które też przyciągają, przyciągają i przyciągały młodych ludzi, czyli zdjęcia, takie zdjęcia z kosmosu, pewno wy, wy, szperane gdzieś w, w agencyjnych, w agencyjnych serwisach, zdjęcia prosto z NASA, y, ale to były rzeczy wówczas niezwykłe. Nawet na tym gazetowym papierze i w związku z tym ten kolorowy druk był, ale on był taki, jaki mógł być na gazetowym papierze. On był co prawda lepszej jakości, był biały i to całkiem nieźle wyglądało, no ale umówmy się, kolorowy druk na takim papierze nigdy nie wygląda doskonale, a mimo wszystko te kosmiczne pejzaże, te zdjęcia planet z różnych próbników, które, które były, to było fascynujące. Dzisiaj tego się nie da zestawić, bo my dzisiaj nie znamy tego świata analogowego. Dzisiaj wszystko jest na wyciągnięcie ręki, klikamy, pyk i jesteśmy w internecie, mamy tysiące zdjęć do obejrzenia. Wtedy każde takie zdjęcie z Marsa, Marsa, innych planet było na wagę złota i pobudzało wyobraźnię. I o ile moi koledzy wycinali samochody, ja też to zresztą robiłem, nie ukrywam, ale ja bardziej wycinałem te kosmiczne pejzaże, zawsze byłem na tym punkcie lekko trzepnięty i no, Świat Młodych to było takie okno, no może nie na świat, ale na swoje pasje. Ludzie odkrywali w tym czasopiśmie to, czym się interesują. To taki paradoks, który, który Państwu przytaczam, ale tak rzeczywiście było. Przypuszczam, że powtórzę to, że ktoś tam doszedł do wniosku, że nie ma co z młodzieżą walczyć, trzeba młodzieżą ewentualnie manipulować i sterować. Stąd sobota by, byli aktorzy i byli piosenkarze, zespoły. Czwartek była przyroda, nauka, tak, znaczy nie bardziej nauka, tylko, tylko geografia, przyroda, a wtorek, wtorek nauka i, i kosmos. To no tak, myślę, że, że mieli opanowaną, opanowane to spektrum młodzieżowe dosyć dokładnie.
Tak już reasumując, to jeszcze wiesz co, Świat Młodych przyznawał też tytuł gry roku dla planszówek i co ciekawe, Świat Młodych zginął, a plebiscyt pozostał. Czy ty masz takie wrażenie, że gdyby to czasopismo przetrwało, byłoby publikacją, nie wiem, o grach komputerowych na przykład, albo czymś w rodzaju Brawo? Bo na koniec taki smutny wniosek, no nie wiem czy smutny, może taki znak czasów, że e, zobacz, zobaczcie w sumie, co jeszcze względnie niedawno było treściami dla młodych, a co jest dzisiaj. <laughs> Różnice są kolosalne między tym, co oferował Świat Młodych, a co dzisiaj oferuje YouTube, TikTok i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście na obu tych platformach znajdziemy też treści edukacyjne. Natomiast tutaj nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale ja odnoszę takie wrażenie, że Świat Młodych miał takie walory właśnie, albo przynajmniej takie celował, o, celował w to, żeby mieć jednak ten charakter lekko, lekko edukacyjny. Jakby nie było przybliżający świat młodzieży, młodzieży w P R L-u i to się chyba udawało, prawda?
Udawać się udawało, ale wcześniej powiedziałeś o tym, czy Świat Młodych miał szansę przetrwać. Dzisiaj post factum każdy z nas jest mądrzejszy, ja też, i uważam z perspektywy, że nie miał szansy przetrwać, bo kiedy zaczął się upodabniać do takich pism, które wówczas wychodziły, Brawo, Brawo Girl, czy jakieś tam, jakieś takie kolorówki, to zaczął tracić swój charakter, który miał, ewidentnie miał, no ale chciał być lepszy, bo młodzież podobno chciała czytać. Nie, nie podobno. Naprawdę chciała czytać, była spragniona mm, tego Brawo. Ja pamiętam, jak jeszcze nie wychodziła polska wersja Brawo, to numery zachodnioniemieckie kupowane w antykwariatach przez młodzież, no one osiągały astronomiczne, astronomiczne ceny tam się pojawiały. W związku z tym młodzież chciała czegoś, co, czego nie dostawała w Polsce i próba podrabiania tych pism oryginalnych była moim zdaniem z góry skazana na niepowodzenie. Czy mogło to być pismo o grach? No mój Boże, pismo o grach też się pojawiło w, w trzeciej Rzeczpospolitej w latach dziewięćdziesiątych naprawdę sporo. Jedne były lepsze, drugie były gorsze. Nie mnie to oceniać. W każdym bądź razie, kiedy nagle Świat Młodych został ze swoją ofertą no trochę w szczerym polu, bo nagle wszyscy, wiecie Państwo, tak przez daleką analogię, na początku lat dziewięćdziesiątych wszyscy chcieli w Polsce zostać biznesmenami. Każdy chciał mieć swój biznes, bo wiadomo, że jak człowiek ma biznes, to musi być bogaty. To oczywiście mit, ale tak wtedy wszyscy wierzy, wierzyli, aż mi się samemu nie chce w to wierzyć, ale rzeczywiście tak było. I podobnie było z czasopismami przez analogię, tak to powiem, że wszyscy wierzyli, że tamto, co z zachodu, musi być lepsze, bo u nas w Przaśnej Rzeczpospolitej nie może powstać nic dobrego, nic wartościowego, nic fajnego. No i no stało, jak się, stało się, jak się stało. Najpierw to tak, taka droga, droga ku przepaści. Najpierw Świat Młodych zaczął tracić swój charakter, a jak stracił swój charakter, no to przez, to nie był konkurencją y, mm, dla tych pism oryginalnych. W związku z tym był coraz mniej atrakcyjny. Był taki moment, że w pewnym momencie chyba do Świata Młodych przyciągały już tylko, tylko komiksy, a i te pod koniec były już dosyć marne. Zresztą, to tak na koniec odpowiem Państwu to, co powinienem powiedzieć na początku. Moje pierwsze zetknięcie się ze Światem Młodych to było tak, że mama przyniosła do domu pierwszy numer i oczywiście powiedziała, że jestem miłośnikiem Tytusa, Romka i Atomka, o którym też w swoim czasie na sentymentalniku opowiemy. Natomiast wiedziała, że jestem miłośnikiem i przyniosła mi ten numer, ale powiedziała, no ale pamiętaj, że to jak, że będziemy ten, jak będziemy kupować to czasopismo, to żebyś nie tylko to, te, ten komiks czytał, ale również te rzeczy, które mm, są w środku, no te inne rzeczy. Oczywiście zapewniłem, że będę czytać, ale oczywiście pierwszą rzeczą, którą przeczytałem od deski do deski, nie było tego dużo, to był ten komiks. Ale rzeczywiście było tak, że, że chcąc spełnić oczekiwania mojej rodzicielki, ja wiedziałem, że to jest dosyć wnikliwa osoba i mnie może przepytać z tego numeru, co zresztą zrobiła oczywiście, więc ja ten numer przeczytałem dosyć dokładnie od deski do deski i połknąłem bakcyla, bo się okazało, że poza tym komiksem też jest ciekawie. Też są tam treści, które mnie wciągają. I tak gdzieś w połowie lat siedemdziesiątych zostałem kupiony i Świat Młodych towarzyszył mi przez kolejnych kilka lat. Nie żałuję tego. To było w jakiś sposób formujące dla młodego człowieka. Nie powiem, nie będę w tej chwili udawał starego, wszystko wiedzącego człowieka, który powie, a to dzisiaj powinno być tak samo. Nie wiem, jak powinno być, ale dla mnie wtedy to była rzecz ważna i myślę, że dla ludzi z mojego pokolenia to mogło być bardzo podobnie.
Właśnie tak. No cóż, ja dzisiaj wystąpiłem trochę w roli odpytującego. A to może zakończę już, Marku. Prze-, przesyłajcie mm, propozycje do Sentymentalnika, do kolejnych odcinków. No i komentarze przede wszystkim. Piszcie, jak zapamiętaliście Świat Młodych. Szczególnie interesują mnie te wątki związane z fantastyką i z U F O. Cóż, do usłyszenia.
Do usłyszenia. Pozdrawiam.